O, witam serdecznie, tutaj Weroniczka. Dzisiaj, słuchajcie, pokażę wam tutaj cztery metody na malowanie rzęsek. <laughs> I tak robimy.
Naciągamy twarz i wyglądamy jak mumia.
<laughs> O, siema, to ja. Ale wręcz nie dowierzam, słuchajcie, nie dowierzam. Jest czwarty dzień nasz tutaj. Czwarty dzień, a ja dopiero podnoszę kamerę, więc bardzo, bardzo dziwnie. Pierwszy raz, słuchajcie, tak długo nie nagrywałem. Aż mi z tym dziwnie. Wera, co robiliśmy przez cztery dni? Fajnie było. Wakacje! To znak od nas okrzyk ostatnio.
Wakacje i hop!
Hop.
Spaliłam się jak rak. Spaliłam się strasznie i próbuję to przykryć makijażem, ale i tak mi nie wychodzi.
No.
Przez cztery dni leżeliśmy na plaży, leżeliśmy na basenie, widzieliśmy się, no, widzieliśmy się z Kają i z owcą, więc też mega fajnie.
No właśnie wróciliśmy z basenu. Tak, z W K. I kupiliśmy dużo rzeczy, zaraz wam pokażę, co kupiliśmy. A oprócz tego wygraliśmy wczoraj pluszaka.
Lisia tego.
Tylko jest brudno od chipsów.
<laughs> Ale to owcy zasługa.
<laughs> No.
<laughs> Ale ogólnie mega, mega, mega fajnie. Tak się troszeczkę odcięliśmy, ale to dobrze. No i teraz będzie.
No, wakacje wreszcie takie fajne. Pełnoprawne wakacje, nie robimy nic, tylko odpoczywamy. I faktycznie zjarani jesteśmy mega. Ja jestem też cały czerwony. Dobra, to co? Co kupiliśmy, wam pokażę szybko. Uznałem, że nie chcę przez pół chociaż wyjazdu nic zrobić, a później dopiero wezmę kamerę, bo miały być wakacje, więc są wakacje. I słuchajcie, na wakacjach ja jestem super dumny z tego. To jest ekstra itemek. Kupiłem sobie kurtkę. I drugą też kupiłem kurtkę. To jest Wery, ale tutaj jest jeszcze jedna moja rzecz. O. I to chyba wszystko, co kupiłem. A, jeszcze te spodenki. Okej, więc tak. Mamy spodenki takie zakupione, bo właśnie mało mam spodenek, więc stwierdziłem, że sobie kupiłem. Koszulka taka, z Werą chcemy, ona wpadła na super pomysł, że założymy sobie, bo ta, ta jest taka sama, tylko ma inny kolor i założymy je na mecz N F L, czyli tego amerykańskiego futbolu. Pewnie coś źle powiedziałem, ale będziemy w nich tak fajnie fitować. Chodziliśmy po Melrose, czyli takiej fancy, powiedzmy, miejscówce, gdzie są takie bardzo outsiderowe sklepy, nie wiem jak to nazwać, no ale można tam znaleźć takie rarytasy. Ta kurtka jest super, mi się mega podoba, ale najfajniejszy itemek, który mi się udało kupić, moi drodzy, to uwaga, ten płaszczyk jest mocny. Jest taki cza-, cza-, czarno-szary z czerwonymi wstawkami, więc szybki haul zakupowy, szybki haul zakupowy z U S A. A teraz, moi drodzy, przechodzimy do głównej części odcinka, czyli do pisania do ludzi stąd, bo uznałem, że to będzie świetny pomysł, słuchajcie. Ja raz pisałem już do polskich influencerów i polskich jakichś, powiedzmy, gwiazd i sprawdzaliśmy, kto odpisze, a teraz, jako że jesteśmy w Stanach, uznałem, kurczę, to jest świetny pomysł na film, napiszę do gwiazd influencerów stąd i zobaczymy, czy ktoś odpisze, a może z kimś się uda spotkać, więc to będzie świetne. Swoją drogą subskrybujcie kanał, klikajcie w czerwony przycisk, jeśli jeszcze tego nie robicie, będziecie na bieżąco z każdym filmem. A ja wam troszkę pokażę też nasz, nasz apartament. Tak to wygląda. Tu jest kuchnia, tu jest Wera, tu jest, y, tu jest trochę syf, ale nieważne.
Wszędzie jest.
Zakupy, wszędzie jest syf. No na wakacjach jesteśmy. Tu jest nasz pokój, jeszcze większy syf, łazienka tam. I ogólnie trochę się sypie cały ten apartament.
No.
Troszkę zostaliśmy tak wprowadzeni w błąd. Miał tu być piękny zachód za oknem, a jest piękna robota.
I od szóstej rano nam tu wiercą. Trochę niefajnie i jest wielki dźwig. Od szóstej rano tak wiercą, że nie da się przeżyć, ale mamy basen! Jest basen! Pięknie, pięknie za tym basenie, pięknie. Więc moi drodzy, przechodzimy do pisania, do ludzi. No i jesteśmy, ale komary nie pogryzły. Tutaj są w Stanach komary, a u nas akurat w sumie w Krakowie nie było. Dobra, to co, piszemy. Mamy przygotowane dużo gwiazd takich wielkich, ale też dużo takich osób trochę, którzy mają jakby mniejsze zasięgi.
Uuu, jaka lista.
No jest wielka lista. Mam nadzieję, że ktokolwiek odpisze. Ciekaw jestem, jak, jak będzie to procentowo wyglądało, bo w Polsce jak robiliśmy odcinek, to dużo osób się odezwało, dużo osób odpisało. A ty byś kogo chciała, żebyś, żeby kobieta ci odpisał?
Najbardziej to Ellen DeGeneres albo Kylie Jenner, no to by było przerąbane, ale nie sądzę, żeby ona odpisała.
No, na pewno nie.
Najbardziej, najbardziej chyba z tych wszystkich to yy, youtuberzy, no, tak bym stawiała.
<laughs> Ci youtuberzy. No, bo mam taką listę właśnie pomieszaną trochę youtuberów, influencerów i gwiazd, takich największych na świecie, którzy są stąd. W sumie nie wiem, czy wszyscy są stąd, więc jak ktoś nie jest stąd, to sorry. Ale ciężko.
Ale to są tacy nasi, co byśmy chcieli, żeby tu jednak mieszkali.
No, dużo, dużo jest takich, których byśmy chcieli, żeby faktycznie odpisali.
<laughs>
Dobra, polecimy z tej listy od dołu. Od dołu. Na dole mamy Miley, Miley Cyrus, później mamy A$AP Rockiego. Co do nich piszemy? A uda się.
Da się.
<laughs> Nie ma poblokowanych. Co piszemy?
Napisz... E...
Ja do tych największych gwiazd bym pisał takie głupie rzeczy, bo <laughs> szansa, że oni odpiszą, jest super mała.
Hi, jestem, na przykład jestem teraz w Los Angeles, prowadzę dokument, jestem z Polski, mam trzy miliony, musisz się od razu przedstawić, że masz trzy miliony na YouTubie.
Czyli mówi, że trzeba wyciągnąć kartę youtubera, tak?
Tak, no serio, to będzie bardziej takie, no wiadomo.
<laughs> Ja nie jestem fanem żadnej z tej osoby, więc na pewno tak nie napiszę, że jestem jej fanem, ale...
Ale ja jestem fanką, możesz napisać w moim imieniu.
<laughs> Ale to już mam do Ellen napiszemy na pewno, że napiszę, że moja dziewczyna kocha cię i coś tam, tak napiszę.
No.
To może odpiszę. Ale na przykład taki Miley może napisać, że faktycznie siemka, jestem influencerem z Polski, jest, jestem tutaj na wakacjach.
Tak, że jesteś...
Ja nie chcę uderzać do żadnej z tych osób pod kątem, w którym ja stawiam się jako osoba, która chce się z nią spotkać. Tylko ja chcę, chcę, czy po prostu odpiszę.
Tylko chcesz zobaczyć, czy w ogóle cokolwiek ci odpisze? Aha, no to dobra.
Ja nie chcę się z nimi spotykać, tylko chcę sprawdzić, czy odpiszą, nie?
No wcześniej mówiłeś, że chcesz. Że fajnie by było, gdybyś jednak się mógł spotkać z kimś.
No, że fajnie by było, ale ja nie chcę.
A.
Jak się nie uda, to trudno. Więc ja bym pisał do tych największych gwiazd serii totalnie głupie rzeczy na przykład. No bo oni na pewno i tak nie odpiszą, tak mi się wydaje. Więc y, coś śmiesznego po prostu. Gdzie są najlepsze imprezki w L A?
A Miley przez to, że nagrała swoją nutkę Party in the U S A, na pewno będzie wiedziała, więc dawaj do niej.
Dobra, mam wiadomość całą, więc lecimy. Myślę, że ja ją będę w ogóle kopiował i do części z tych ludzi takich, powiedzmy, bardziej popularnych wysłał tą samą. Oj, tak, szansa na to, że oni odpiszą, jest malutka, <laughs> prawie zerowa. Więc lecimy. Gdzie są najlepsze imprezki w L A? Dopiero co tutaj przyjechaliśmy, żeby spędzić wakacje. Poszła wiadomość do Miley Cyrus. No dobra, w takim razie słuchajcie, do Kylie to samo napiszę, bo to raczej też będzie mała <laughs> szansa na to, że odpiszę. I do Ariany tak samo. Pyk, poszło. Jest, jest dużo tych y, gwiazd muzycznych, jakichś raperów tutaj mam sporo na liście, więc do nich w sumie też będę o imprezki pisał, bo raczej <laughs> będą wiedzieli. Dobra, no to co, A$AP Rocky, za chwilę Kylie Jenner była, to też polecimy oczywiście z Travisem, Miley, Kylie, Ariana.
Miley Kylie.
No.
Yy, A$AP Rocky, Tyga i Travis Scott zaliczeni. A, Lil Pumpa mi tu zabrakło jeszcze.
O, Lil Pump też na pewno będzie wiedział, gdzie to są jakieś fajne imprezki. Dawaj, dawaj.
Pyk. Okej, git. Gwiazdy muzyczne i największych celebrytów tutaj mamy zaliczonych. Teraz właściwie sami youtuberzy.
A Ellen DeGeneres?
A Ellen to osobna. Bo ja do Ellen chcę napisać właśnie, że, że ty jesteś największą fanką na świecie i musi się z tobą spotkać.
A? No bo jest.
<laughs> O właśnie, to możemy to zrobić teraz.
Ja, ale by było sztosowo, co? Ale ja bym pewnie nic nie wiedziała, w ogóle nie wiedziałabym, co powiedzieć, tak szczerze. Ale jak ty ładnie piszesz po angielsku. Możesz też napisać, że oglądam każde jej, każde jej show i że uwielbiam jej stand-upy.
<laughs>
<laughs> Mówić ci dalej? <laughs>
Dobra, starczy.
No i możesz też napisać, że uwielbiam jej związek z tą jej dziewczyną, bo ona ma w ogóle jako jedna z pierwszych takich mega, wiesz, takich gwiazd Hollywood, która pracowała w telewizji, wiesz, że ją w ogóle wyrzucili za to, że jest lesbijką kiedyś?
Jeszcze raz powiedz, bo skupiłem się strasznie na myśleniu.
Bo ona, ona kiedyś w pewnym momencie wystąpiła jakby publicznie z tym, że jest lesbijką i bardzo dużo osób ją skrytykowało i wyrzucili ją z tego programu.
Serio?
No i potem jakby oswajała ludzi, że to jest naturalne, naturalne, naturalne i nie wstydziła się o tym powiedzieć i jakby dlatego też ją potem wzięli do tego The Ellen Show i stworzyła swój program.
Serio? Nice.
Co tam napisałeś?
Nie patrz.
No dobra, dobra, dawaj, dawaj.
<laughs> Nie no, napisałem, czy możemy zrobić ci niespodziankę i możecie się obie złapać. No i git! Jak mamy jakiś pomysł, jak do kogoś napisać, to fajnie. Mamy to. Siemka, jesteśmy youtuberami z Polski, fajnie byłoby kogoś poznać z L A. No i pięknie, i ta wiadomość jest idealna, Jezus.
No to jest super, no.
O, no i mamy to.
To może zaznacz tam, że właśnie, że masz te trzy miliony na YouTube'ku prawie. To będzie fajniejsze, bo wiesz, każdy może napisać, że o, jesteśmy youtuberami, a tak to łatwiej im będzie na pewno przekazać, że ty nie jesteś jakimś małym youtuberem.
No wiadomo, trzeba kartę youtubera wyciągnąć. Owca wczoraj mówi, bo opowiadałem mu o tym filmie i owca mówi, no ale co, wyciągasz kartę youtubera, jak będziesz do nich pisał, czy nie? <laughs> W sensie, czy będę, wiecie, czy będę mówił, że jestem youtuberem, zawsze wtedy większe szanse, no bo jednak ktoś zobaczy, że ja też jestem twórcą, więc może jest jakaś tam szansa, że pomyśli sobie, no czemu nie, kto wie. Zawsze jak można zwiększyć jakoś swoje, swoje tutaj szanse na wygraną, to warto to robić, no nie?
Tak?
Więc no to jest jak trochę taki poker, nie? Poker w prawdziwym życiu.
T Q?
No, do Tifio na początku.
T Q to jest ten, co go poznaliśmy w Nowym Jorku wtedy?
Tak, no, znaczy poznaliśmy, widzieliśmy.
On jest... On jest z Los Angeles?
Nie wiem szczerze, ale prawdopodobnie może, może, może jest. No nie serio, nie wiem, czy wszyscy, którzy tutaj są na tej liście, do których napiszemy, są z L A, ale no nie wiem, może na przykład ktoś stwierdzi, że będzie miał pomysł na filmik, a nie jest z L A, ale na przykład nas zaprosi, kto wie.
No.
Jest też taka szansa, też o tym myślałem, że ktoś może na przykład chcieć nagrać filmik, na przykład jest teorii, oni mają takie różne fajne filmy, mogliby wpaść na pomysł, że na przykład chcą z nami nagrać jakiś super zwariowany film. O, mam wiadomość przygotowaną.
No, dawaj, dawaj.
Dobra, więc wiadomość wygląda tak. I am YouTuber from Poland. Teraz taka karta youtuberska tutaj wyciągana jest z kieszeni.
Ty, ty.
Jesteśmy tutaj na wakacje w L A z moją girlfriend i Zakochałbym się w tym, jakbyś nie, znaczy jakbym mógł poznać kogoś stąd. Taka jest mniej więcej wiadomość. Wysyłam i oprócz tego piszemy drugą część.
Ale to jest śmieszne, jak na przykład teraz do niego tak napisałeś i on tego nie zauważy, a na przykład za dwa lata będziesz mega popularnym youtuberem, na przykład, nie wiem, w Stanach i on ja na przykład będzie chciał do ciebie napisać.
<laughs> No.
Ja taką sytuację miałam na przykład z Dane, do której kiedyś jakieś dwa lata temu napisałam. Pisałam jej jakieś tam, że skąd ma coś tam, czy że właśnie życzę jej powodzenia i tak dalej, takie mega miłe słowa. A potem okazało się, że Dane, jak do mnie chciała napisać pierwszy raz, to otworzyła jej się wszystkie te zak- zakładki, które ja do niej kiedyś pisałam.
I były te wiadomości stare, no. Ja też tak miałem, ja też tak miałem z kimś tam, z jakimś youtuberem w Polsce. A druga wiadomość jest taka, że nie wiemy, gdzie tutaj się imprezujesz, więc możesz pomóc. No i tyle. I tak napiszmy do każdego po prostu, więc lecimy. To co, ja powysyłam i pokażę wam za chwilę całą listę osób, do których wysłaliśmy, bo to kopiu-, kopiuję te wiadomości cały czas. I pyk, proszę bardzo, jest teorii. Następny w kolejce jest, jest Lele Pons, następna jest w kolejce, o, Lele Pons.
Kto? Co to jest Lele Pons?
Z nią było dużo strasznie dram, ona ma trzydzieści sześć milionów.
Co? W ogóle nie kojarzę.
Ona na przykład takie zdjęcia wrzuca, patrz, to takie. I później na przykład następne jest takie, następne jest takie. I zawsze tak, i zawsze tak robi pan, na przykład pa.
Aha, okej. Fajnie.
Takie. Takie.
Śmiesznie. No, fajne.
Dobra, więc Lele Pons, później jest Liza Koshy. Jak jest Liza, to oczywiście też musi być David Dobrik i Tanner Fox też za chwilkę, więc lecimy z wiadomościami. Jezu, Lizę znasz?
No, pewnie, że znam. No to to jest właśnie z Wine'ów.
O, <laughs> jak ona zadaje jakieś takie rzeczy.
No. No.
Ona jest super zabawna. Tan, Tanner Fox, to jest śmieszny ziomek. On ma chyba z siedemnaście lat, ma z pięć milionów. David Dobrik, to jest też dobry wariat.
Tego to już kojarzę.
David Dobrik jest dobry.
No, on jest dobry.
David Dobry. Z FaZe Clanu też kilka osób mam. Akurat wiem, że oni tutaj mają ten swój Face House, więc na pewno są z L A. I jest szansa, że odpiszą oni akurat tacy YouTube'owi bardzo. mister Beast. I na przykład mister Beast wiem, że na pewno nie jest z L A, ale może będzie miał jakiś pomysł na film. Może będzie chciał nam dać sto tysięcy dolarów, kto wie.
<laughs>
Dobra, ale mu nie, mu nie będę pisał, że z imprezami, bo on <laughs> raczej nie, nie wygląda na imprezowego chłopaka. Kolejny FaZe Rack. Wszyscy tu mają weryfikację, wszyscy. A my nie mamy.
No my nie mamy.
Daisy, to jest koleżanka Logana. O nie, nie mogę ja napisać.
Nie można do niego napisać.
Dostałem bana za, za dużo na, napisanych wiadomości, tak?
Serio?
No tak było wtedy z Trombą też.
A do Logana już napisałeś?
Nie.
Oh no, no, no.
Dawaj z twojego piszemy. Ty z dziewczyną, to prędzej ci odpiszę.
No, dobra, dawaj.
Co piszemy od ciebie?
No nie wiem właśnie. To y, zamiast your girlfriend to my boyfriend.
Czy...
I tyle. Lecimy, dawaj.
Jestem tutaj z moim chłopakiem, jesteśmy youtuberami z Polski, ja mam milion sto, on ma trzy.
Dobrze, dobrze.
I możesz jakąś tam minkę dać, bo minki są zawsze, wiesz, w cenie. Mark...
O, Justin Bieber.
A, on nie odpisze na pewno. A on...
Co ty, Justin Bieber kozak?
No to dawaj.
Dawaj do Justina Biebera.
<laughs> Okej, kobieta już tutaj się dorwała do minek.
Daję. Daję jeszcze jakieś minki.
dwadzieścia pięć minek teraz będzie, nie?
Nie, no nie, nie.
Weź tak wszystkie kliknij.
Okej.
<laughs> I tyle?
No.
No i dobra.
Wysłane do Justina Biebera.
No i dobra, no i dawaj kolejną. Mark Dochner.
To to.
Mark Donner. On też jest z Wine'ów i youtuber.
To ten?
No, dawaj, wyślij. On ma trzy miliony. Właśnie też wybrałem takich, którzy mają trochę mniej, żeby była szansa, że ktokolwiek nam odpisze.
Jay Alvarez.
O, to chętnie napiszę.
O. Jay Alvarez.
Nie, mam, mam, oczywiście. On ma takie foteczki, że to jest miazga.
Gdzie dałeś?
On ma takie foteczki na Instagramie, jest totalnym kozakiem, serio.
Dobra. Summer Rae. Uuu, to ja bym napisał chętnie, ale mam bana.
No.
King Bach.
Może do Logana najpierw, bo potem znowu nam zablokuje.
Nie, King Bach.
Dobra, dobra, napiszę do Logana, bo ty na pewno będziesz chciał do Logana, a potem zablokuje i w ogóle nie napiszemy.
Nie. No, no to King Bach, no.
King, jak to się pisze, tak? O no, on jest śmieszny, on jest super.
<laughs> No, on jest Amanda Cerny jest.
No wam, wiem, go kojarzę też właśnie z tych Vine, no. Wiem, o to ono jest super, no to jest fajne.
No, ona jest fitnessiara niezła.
I jej facet też jest fitnessiarą.
No, jej facet też jest dobry. Taki łysy, ale taki uśmiechnięty zawsze.
Jest kozak. Jest kozackie.
Yy, Jake Paul ostatni jest. I to wszystko.
Serio?
No.
Jake Paul sobie ustawił swoją narzeczoną na y, profilowe.
<laughs> Pyk! Poszło!
Koniec.
I teraz druga wiadomość.
Aha, tak?
No. <laughs> Teraz skopiuj drugą i po prostu do wszystkich wyślij tą drugą. No więc moi drodzy, my już sobie to zrobimy. W takim razie widzimy się za parę dni. Prawdopodobnie pod koniec naszego wyjazdu opowiemy wam, kto do nas napisał. Chyba że się to stanie wcześniej, to, to też będziemy reagować.
Wow, jak to wygląda! Jak to w ogóle wygląda tak?
No ja też mam tak, ja też mam tak. Jak Wera szacujesz szansę, że ktoś nam odpisze? Ja daję bardzo małe, bardzo małe.
Ja sądzę, że dwie osoby nam stąd odpiszą.
Ze wszystkich?
No.
No ja myślę, że ci mniejsi tacy influencerzy, co po trzy pięć milionów mają, to mogą odpisać faktycznie. Ale z tych, którzy mają wszyscy ponad dziesięć, raczej wydaje mi się, że nikt nie odpisze.
Zmęczony, ale uradowany, bo jeszcze nie wiesz, co się stało.
Ej, ale to jest dziura, to jest straszna dziura.
No, straszna dziura.
Cały dzień łaziliśmy, zwiedzaliśmy, jesteśmy padnięci, ale są plusy.
Ale są plusy.
Dwie osoby odpisały nam.
Tak.
Właściwie to Werce odpisały.
I te dwie osoby, i jeszcze ich nie odczytywałam. Najważniejsza osoba, przynajmniej tak mi się wydaje dla Karola.
Kylie Jenner?
Nie, nie, nie.
Travis Scott?
Nie, nie, nie.
No to nie naj...
Logan Paul odpisał. What's up? Uh, yeah, would be down to meet. Czaisz!
Jest.
Czaisz! And depends if you wanna go to a club or a house party. Widzisz?
Jezu, no dobrze, nie krzycz tak.
Widzisz? No bo ja się cieszę z twojego szczęścia.
<laughs> No fajnie, fajnie.
I jeszcze odpisał King Bach i napisał, że jest w Bostonie i polecił nam jakieś miejsce i zapytał się, jak długo zostajemy.
Jak długo zostajemy? No i git. W takim razie dwie osoby nam odpisały. Zobaczymy, czy ktoś jeszcze nam odpisze. No, ale ja i tak już jestem zdziwiony, bo myślałem, że nikt zupełnie nam nie odpisze.
Ja...
Albo chociaż może jedna jakaś osoba, bo...
A pamiętasz? Ja ci mówiłam, że ja stawiam, że odpiszą nam dwie osoby, pamiętasz?
No to już trafiłaś.
Odpisałam nam dwie osoby i co jest jeszcze śmieszniejsze, że ja sobie teraz tak zdałam sprawę, że praktycznie do każdego na świecie, przynajmniej tego człowieka, kto ma Instagram, możecie napisać i jeżeli tylko będzie szczęście, to każdy może ci odpisać. Czaisz, niektórzy, niektórzy mega spoko, że odpisali i teraz mamy tak już bardziej taką chyba zatartą barierę, nie?
No da.
Że tak w sumie do każdego można napisać i zobaczymy, czy nam odpisze.
No to co, czekamy na resztę w takim razie. Kochani, zupełnie się nie przejmujcie bałaganem tutaj panującym. To jest naturalna kolej rzeczy, tak? Wakacje i te sprawy. Nie mógłbym tu posprzątać, bo bym był wtedy, wiecie, nie fair, no. Jak nagrywamy filmik w pokoju, to muszę was zabrać do pokoju taki, jaki on wygląda. Więc dlatego jest brudno. A my <laughs> jesteśmy już pod koniec wyjazdu.
Nie udawaj, po prostu nie chcę ci się Sprzątać.
Nie, po prostu chciałem zabrać widzów, pokazać im, jak to wygląda naprawdę, więc tutaj leżą śmieci, leżą rzeczy i tak to jest, tak jest na wakacjach. Więc moi drodzy, koniec wyjazdu, praktycznie ostatni dzień nam został i chciałem tak podsumować troszkę te wiadomości. Więc tutaj mam Wery telefon, ale od niego może nie będziemy zaczynali, bo chciałbym zacząć od swojego, który gdzieś się zgubił w tej stercie syfu.
Wyszedł mi pierwszy naleśnik.
Masz naleśnika?
Wyszedł.
Wera robi naleśniki na śniadanie. Okej, yy, znalazłem telefon. Więc wchodzimy do mnie na Instagrama i moi drodzy, wchodzimy w D M-y. I tutaj jak widać, no niestety, nikt mi nie odpisał. Nikt. Serio, totalnie nikt, nikt. Zobaczcie, są wszyscy ludzie, do których pisałem i absolutnie żadna z tych osób nie odpisała mi. Bardzo mi smutno z tego powodu, serio. Ja myślałem, że chociaż jacyś youtuberzy mi odpiszą, na przykład Jest Teorii, na przykład jakiś Tanner Fox, może David Dobrik, może mister Beast, FaZe Rack, albo chociaż Daisy, która w sumie ma najmniej na Instagramie z tych wszystkich osób, ma tam mniej więcej ponad milion i nikt nie odpisał, ale za to do Wery odpisali. Ci, co widzieliście, też do niej nikt więcej nie odpisał. Za to nasza rozmowa z Loganem ewoluowała i przez te sześć dni, bo tyle minęło od momentu, jak do nich napisaliśmy, zdążyliśmy się z nim umówić na wczoraj i on napisał, że do nas napisze, ale nie napisał. <laughs> Nie napisał. Więc nie chcemy być, wiecie, nie chcemy też y, jakoś cały czas do niego pisać, a pewnie się z nim nie spotkamy, ale przynajmniej fajnie, odpisał Logan, odpisał, kto odpisał jeszcze?
King Bach.
King Bach odpisał, a także Ola Nowak na pewno się będzie cieszyła, bo Ola Nowak go lubi. <laughs> I tak naprawdę to tyle, jeśli chodzi o odcinek z pisania do tutaj gwiazd Hollywood i gwiazd świata U S A. No dwie osoby odpisały i to do Werki. Ja myślę, że to, że do ciebie odpisali, to akurat Wera nie jest przypadek, wiesz? Że jak Myślę, że jak ty byś pisała ze swojego konta do wszystkich, to jeszcze dwie kolejne by odpisały.
Czemu?
Mam wrażenie, że po prostu tutaj w Stanach jeszcze bardziej to widać, że ludzie wolą odpisywać dziewczynom na przykład. Tak mi się wydaje. Nie wiem, mam takie jakieś odczucie, że może przypadek, że do Wery dwie osoby odpisały, do mnie żadna, ale mam wrażenie, że do Wery prędzej by ktoś odpisał niż do mnie. Że po prostu do dziewczyn by odpisali jacyś faceci. Zobaczyliby, że wiesz, instagramerka półtora miliona odpisuje. <laughs>
Jeden i dwa.
No dobra, już to bliżej do półtora. Zaczęła mi dopiero teraz skóra schodzić, Wera, wiesz?
Serio?
No. No dobrze, więc moi drodzy, obiecywałem, że będzie ten film, więc jest. Dwie osoby odpisa- odpisały, Logan Paul, King Bach. Z Loganem rozmowę teraz widzicie, a z King Bachem skończyło się to...
Ale Logan w ogóle mega miło, w ogóle ja, nie, ja tak szczerze z tych wszystkich osób spodziewałam się, że Logan nie odpisze.
Też tak myślałem.
A Logan właśnie odpisał i w ogóle jest mega miły.
No i King Bach też od razu odpisał, polecił nam coś, polecił nam ten klub Warwick i zapytał też, jak długo jesteśmy, więc tak wiesz, zainteresował się tą rozmową.
No i on nie, nie wiadomo, czy by się z nami spotkał, ale on po prostu odpisał, że go nie ma.
On by się nie spotkał, bo napisał, że go nie ma do czwartego, a my mu napisaliśmy, że my jesteśmy tylko do pierwszego, nie?
No i właśnie dlatego się z nim nie spotkaliśmy, bo tak to pewnie możliwe, żeby się z nami spotkał.
No, no, więc, więc w ogóle mega miło, mega miło. Bardzo fajnie. Także moi drodzy, zostawiajcie łapy w górę, jak chcecie więcej odcinków z pisania do ludzi. W ogóle piszcie w komentarzach, do kogo mógłbym jeszcze na przykład pisać, jakbym był tutaj w Stanach po raz kolejny. Zostawiajcie też suby na kanale, na moim kciuku w górę i będziecie wtedy na bieżąco z każdym filmikiem. A ja się z wami żegnam, do jutra, trzymajcie się, na razie.